Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na film The Sims cztery, zabawa na podwórku. Wyszły nowe akcesoria. Ja od razu siadam i nagrywam, bo jestem tak niecierpliwą osobą, że zawsze chcę szybciutko, szybciutko od razu po premierze zobaczyć. No i zawsze dla Was od razu też nagrywam i wiem, że jesteście zadowoleni, że możecie to zobaczyć jak najszybciej się da. I słuchajcie, co tutaj można robić? Przeczytamy sobie pokrótce. Szalej na ślizgawce wodnej. Dzięki dwóm nowym ślizgawkom wodnym twoi simowie będą mogli ochłodzić się i wyszaleć jak nigdy. Zapowiada się super zabawa, co? Zaprezentuj widowni różnorodne sztuczki, takie jak ślizg przez paszczę rekina. Aby bardziej urozmaicić zabawę, dodaj do wody odrobinę mydła. O kurde! Nadaj swojemu ogródkowi wyjątkowy styl. Ozdób ogródek swoich simów roślinami w kolorowych donicach, ozdobnych lampkach, wielobarwnymi meblami do patio. Dodaj też dzwonki wieczne, których dźwięk ukoi twoje nerwy, lub karmnik, który przyciągnie kilku skrzydlatych przyjaciół. Następnie odpręż się w nowym stylu, przebierz swoich simów w wygodne ubrania i wybierz dla nich fryzury, w których będą świetnie wyglądać, relaksując się w ogródku i sącząc mrożoną herbatę. Słuchajcie, jak ja patrzyłam na te zwiastuny, to przepiękne rzeczy się zapowiadały, także nie mogę się doczekać. Robię rodzinkę i zaraz się widzimy. Dobrze, zaczynamy przegląd nowych akcesoriów i tutaj mamy pierwszą fryzurkę. To są takie włoski, takie, słuchajcie, lekki nieład i drugie obok, które mi się podobają, które już widziałam w zwiastunach, to są takie właśnie ombre. Nie podoba mi się to, jak są jaśniejsze na górze, a ciemne na dole. To wygląda tak trochę średnio, ale zobaczmy, jak przy innych kolorach to wygląda. Okej, takie w stylu ombre. Ja właśnie widziałam w takich różnych fajnych kolorach i z kolorami powiem szczerze, że przedstawia się to naprawdę bardzo fajnie. No, coś fajnego, powiem Wam, naprawdę. Tak, o tu takie, takie delikatne przejście, ale ciekawie to wygląda. I kolejne nowe włosy. O, coś takiego, słuchajcie, takie dredy. Chyba nie było takich dredzików. Myślę, że przydadzą się do rozgrywki dla jakiejś nastolatki szalonej dredziki. Tutaj kolejne włosy są takie. Tak trochę, powiem szczerze, taki hełm, więc średnio mi się to podoba. I tutaj są dredziki inne. Właściwie dla mnie one wyglądają tak samo. Okej, może tutaj są takie... Dobra, można sobie te pewnie takie cieniowane porobić w sumie, ale te dla mnie są hitem. Te naprawdę są bardzo, bardzo, bardzo fajne. I polecimy sobie tutaj teraz e, może jakieś nakrycia głowy, będą nowe, kto wie, kto wie. I ja zawsze sobie robię tak pakiety na sam dół. No i tutaj mamy zabawę na podwórku. Niestety tutaj nic nowego nie ma, jeżeli chodzi o dodatki. No ciekawe, bo ostatnio właśnie nic nie dawali, także jestem e, zainteresowana tym, żeby coś było nowego. No okej, no to teraz może jakiś makijaż. Sprawdźmy jeszcze makijaże i tak widzę, że nie widzę nic. Dobra, wracamy, słuchajcie, teraz, znaczy przechodzimy do ubrań i sobie od razu przefiltrujmy. No i tych ubrań jestem bardzo ciekawa, ponieważ też widziałam w tych zapowiedziach, że było coś fajnego. Okej, to jest, słuchajcie, strój na całe ciało.
Czyli taki strój w sumie do ogródka, no bo to jest taka zabawa na podwórku, to wygląda tak trochę jakby taki strój kąpielowy nałożony. No powiem, że mi się to podoba. Jestem ciekawa, czy są w różne wzory, czy tylko kolorowe są. Taki letni jak najbardziej, okej, tutaj jakby ten top pod spodem jest taki cieniowany, no to też całkiem ciekawie wygląda. Myślę, że będę to, z tego korzystała i dla młodszych, i dla starszych na pewno się nada. E, dobrze, teraz może górne części ubioru sobie zobaczymy. Pakiety. No i tutaj, słuchajcie, czekam, ale jakoś mało, szczerze. Dobra, to jest pierwsze. Body. Uuu, patrzcie, body pod spodnie. Tego mi brakowało i z takimi plecami ładnymi. O kurczę, zobaczymy, czy ten tył się zmienia. Nie zmienia się. Oj, słuchajcie, body to naprawdę bardzo ciekawa rzecz. No, no tutaj muszę dać łapkę w górę za to. Dajcie znać, czy wam też się body podoba. Następnie mamy taką koszulę i pod spodem bluzkę. Czyli do takiego właśnie ogródka dla takiej mamuśki, choć dla nastolatki. Oj, widzicie? I tutaj też są tak. To są takie zwykłe z jakimiś tam koszulkami. Są też również takie, słuchajcie, w kratkę, takie bardziej do rockowego stylu. Czy są w ogóle takie zwykłe kolory bez, bez żadnych rzeczy? Mm, nie, no tak, ale powiem, że do różnych styli będzie to pasowało, także fajnie to wygląda. Całkiem sympatycznie. I dalej bluzka. Taka teraz, słuchajcie, modna jest z takimi tutaj krzyżowaniami przy biuście. Fajnie to wygląda. No, a jak tył wygląda? Tył zwykły. Powiem wam, że mi się to podoba. Właśnie takie letnie rzeczy, jak najbardziej. Tak, tak, tak. I teraz taka bluzka. I wydaje mi się, że to ta była, którą widziałam właśnie na tych wszystkich pakietach i ona była z takim fajnym chyba sercem, ale te wzory, o, te wzory. Nie zauważyłam, że tutaj jest jakby tak związana taki supełek. Powiem szczerze, że właśnie te ciuchy teraz są w takim zupełnie innym wymiarze, bo jakby coś innego się dzieje. Nie są tylko tak ścięte bluzki, tylko są właśnie porobione takie supełki, o, z tymi sercami widziałam. To widziałam, fajnie to wygląda. To wygląda, jak było troszeczkę takie złote. Dobra, górne części ubioru zobaczyliśmy. Na całe ciało też zobaczyliśmy, teraz dolne. No ciekawa jestem, jak będzie z dolnymi, bo ostatnio troszeczkę o tym zapominają, a tym bardziej tutaj są wakacje, to by się coś nowego przydało. No i słuchajcie, jest. Są krótkie spodenki z paskiem. Spoko to wygląda, powiem wam, że pasek dobrze i takie nie są pogrubiające, takie i do eleganckiego, i na co dzień. Jak najbardziej. Tutaj są takie, to bardziej dla facetów w sumie by były, no ale wam to pokażę. Też może być, słuchajcie, szpilę do tego założyć. Ciekawie. O, ale ładne dżinsy, rurki. Słuchajcie, czekałam dawno, żeby było długo, żeby było coś takiego fajnego, obcisłego, jeansowego. Mam nadzieję, że będzie też fajna taka jeansowa faktura, czy coś takiego znajdziemy. Oj, powiem wam, że to wygląda, jakby było z modów. Miętowe! Ej, nie, no słuchajcie, to nie tylko na lato jest do użycia. To będzie do użycia na cały czas. Mega, mega mi się to podoba, muszę przyznać, naprawdę. Dobra, dolne części ubioru były. Teraz dodatki. Zobaczymy, co w dodatkach będzie. Okej.
Zabawa na podwórku, w dodatkach nic nie ma. No i buciki. Buciki, dajcie jakieś fajne sandałki, byłoby spoko, co? O, tylko jedne. A w sumie fajne. Fajne, ej, do tych bodziaków wypasowały, tam takie właśnie koronki są. O, te buty ładne. Te buty jak najbardziej, ale tak już myślę, że tak bardziej typowo letnio. Taki z jednej sukienki. O, te nawet fajnie wyglądają. Dla dziewczyn ubrania spoko. Naprawdę spoko. I lecimy teraz do Doriana, czyli do męża. Jakie fryzury dla pana nam tutaj pokazują. Okej, te dredy. No w sumie może dla facetów lepiej wyglądają. Pan w różowych dreadach, why not? <laughs> Nie, powiem szczerze, że średnio. Ale w sumie taki szalony dredziarz. Dobra, tutaj dla gościa fryzurka. W sumie może lepiej pasuje. Jakiś zarost może nowy? Chyba nie będzie. Coś mi tutaj nie pokazało. Nie ma. Dobra, idziemy na czapeczki. Nie ma dodatki. Nie ma, makijaż nie ma, więc słuchajcie, zaczynamy sobie od górnych części ubioru i mamy tutaj cztery koszulki, więc pierwsza koszulka jest taka, taka luźna, powiedziałabym, że taka trochę piżamowa, no ale, ale, ale się przyda na pewno. Ta taka jasna, okej, okej. Dalej tutaj słuchajcie, coś takiego innego z taką aplikacją, no mówię, szaleją, dodają jakieś takie nowe materiały jakby. No, nie jestem fanką tego, ale o, zobaczcie, i na przykład teraz możemy mieć coś do wyboru, na, na przykład zwykłą, w paski z taką aplikacją, więc to mi się podoba, że jakby jest dużo różnych rozmaitych rzeczy, to mi się wydaje, że to mi się może podobać, no oczywiście, fajne. Taki jeansik i dla nastolatka, i dla faceta i zobaczcie, i mamy tutaj taką, i mamy w paski, i mamy taką białą, już bardziej elegant. Kurde, ach, ach, fajne, fajne te rzeczy. Następnie mamy coś takiego, aha, no i to jest do ori- na Origin do zakupienia ten nowy pakiet, te akcesoria właściwie, no bo zawsze tam kupuję, zawsze się pytacie. I tak, dobrze, no takie, takie ubranka. Lecimy sobie do dolnych części ubioru, to były te spodnie, ale myślę, że dla babki też spoko one wyglądały, tak szczerze. Na całe ciało czy coś jest, nic nie ma, dolne były, dodatki nie ma i teraz lecimy do obuwia. Nie ma, o panach troszkę tu zapomnieli, ale, ale lecimy do dzieciaczków. Jestem ciekawa, czy dla dzieciaczków coś przygotowali. Fryzurki są! No, taka krótka fryzurka. Wydaje mi się, że coś takiego podobnego już było. Dalej jest, jest, jest też coś takiego, to dla chłopaka bardziej myślę. I kolorowe włosy, słuchajcie, na lato zrobić sobie takie ombre. Kiedyś była taka, o, dla, dla dziewczyny fajna, kiedyś była taka moda, że ciemne były włosy i na górze, tak jak robili jeża, był taki biały ten jeż. To mi się nie za bardzo podobało. No ale co kto lubi. Nakrycia głowy, dodatki, makijaż, nic. No i ubranka, górne części ubioru. Mhm. Wiecie co? Tak patrzę, że to bardziej dla chłopców.
Bardziej jednak dla chłopców to choć w sumie tutaj z jakimiś kotkami, dla dziewczyny też pewnie coś się nada, ale liczyłam na coś takiego bardziej dziecięcego. W sumie już mieliśmy takie bardziej letnie rzeczy w tych nowych pakietach dla dzieci, więc pokój dziecięcy, więc jeżeli macie ochotę, też robiłam z tego film, także też możecie sobie nadrobić. Koszulki sportowe. Ej, takie słuchajcie właśnie jak tam na ścianie wiszą. Jest teraz taki obraz z koszulką na ścianie i taka identyczna niemalże wisi. Okej, tu coś ciekawego. Takie do spania bym to wykorzystała z meduzą. O, ta ładna, serduszko w paseczki, liseł. Takie ombre. Pokażcie, czy dla dziewczyny fajne ombre będzie. Może być, ale powiem tyle, bez szału. Jestem ciekawa, czy jakąś sukieneczkę dadzą. Mogliby coś dać. W ogóle liczyłam na jakieś nowe stroje kąpielowe i tak się trochę zawiodłam, bo zabawa na podwórku, tam jakieś woda, woda, jakieś mm, różne sytuacje, nie ma. Hmm, powiem, że trochę kiepsko. No i dla chłopaka to w sumie będzie to samo, co dla dziewczyny, więc też to przeglądaliśmy. Chłopak fajnie wygląda w tych włosach. Muszę powiedzieć, że spoko. No niebieskich to tak trochę za bardzo. Dobra, tu nic nie ma. Zobaczmy sobie jeszcze tak na szybkości, żebyście mogli zobaczyć górne części ubioru. To u chłopaka już było. Mhm. Na całe ciało nie ma, dolnych nie ma. No, także trochę lipa. Dobra, weźmy sobie tutaj dla niego jakieś e, spodenki, żeby coś tam miał założone. I przechodzimy oglądać nowe rzeczy, które nam dodali. Dobrze, moi kochani, znajdujemy się na parceli. Kodzik oczywiście został zrobiony i mamy taką wielką parcelę do przeglądania tego wszystkiego. Przefiltrowałam i teraz zaczynamy, słuchajcie, od y, takich gotowych pokoi, jak to u nich się nazywa. Proszę bardzo, tutaj mamy coś takiego na podwórko, kwiecista przystań. Kupujemy to. Mmm, kolorowo, słuchajcie, jakie kwiatki na ozdobę. Dobra, lecimy dalej. Tu mi się to podoba, słuchajcie. No, no nieźle. Dobra, dobra, tu z tym rekinem, tu takie zwykłe, kupmy sobie z rekinem, kupujemy pokój. Tutaj właśnie przewidziałam, że to będzie dużo miejsca kosztowało, więc dlatego wzięłam taką większą parcelę. Te kwiaty już mi się od razu podobają, z tego co widzę. I tutaj mamy ogródek marzeń. Fajny ten ogródek, taki sympatyczny. Kupimy sobie ten pokój. Dobrze. Oj, słuchajcie, myślę, że to będzie idealne do rozgrywki właśnie w naszej serii dzieciaczki, bo tam mama zawsze lubi z dziećmi spędzać czas, ale to fajne na zewnątrz, więc na pewno się przyda. I słuchajcie, tak, przechodzimy sobie do wszystkich rzeczy, pokaż wszystko dokładnie. No i tak, zacznijmy sobie może od krzesełek. No i krzesełeczka mamy składane jak niegdyś, tak się nazywają, dobrze. Sprawdźmy sobie w ogóle, jakie mogą mieć kolorki. Tutaj widzę z taką poduszeczką w kwiaty, mogą być takie w paski, kolorowe, też takie trochę bardziej dziecięce, także myślę, że mamy tutaj duży wybór. Następnie takie krzesło, wszystko pasuje, ponieważ widzę, że można zmienić wszystko w identyczne, słuchajcie, wzory, kolory, tak jak potrzebujemy, także fajnie to wygląda, bardzo, bardzo fajnie. Następnie ławka miłości, uuu, uuu.
Taka zwykła ławka przed dom, ale słuchajcie, nawet do domu bym ją postawiła, jakbym nie miała kasy, bo ona jest dosyć tania, dwieście piętnaście, stół. Stół pasuje idealnie, idealnie, wszystko można zrobić, skomponować. Patrzcie, można taką narzutę, jak jest poduszka, jak jest zagłówek. No fajne, fajne to pomysły są. Dalej mamy taki stół z wystającymi jakimiś tam elementami. Szkoda, że tego nie można rozkładać, bo tak na początku, jak to było kiedyś w Simsach, właśnie takie kształty, to myślałam, że to można rozkładać. Coś takiego było w czym? Chyba w tym kino domowe, co taki zrobili kolorowy, to takie style właśnie były. No a tu wygląda, jakby to jakiś, kurde, obrusik wystawał. No dobra, to zależy, jak się patrzy. Okej. Następnie stolik. Stolik, nie ma takiego? Jeśli nie ma, to spoko, bo jest taki bardzo uniwersalny. Czy na przykład można różne takie niesamowite kolory? Jasne, czyli można sobie poświrować na przykład różowy do dziewczyny, biały, ale biały wszędzie pasuje. Dobra, lecimy dalej. Stolik do kawy. Mm, uwielbiam stoliki do kawy, takie niższe. To mi się bardzo, bardzo podoba. W Simach oczywiście musi być kanapa, fotele i stolik do kawy, a na tym jakaś kawka. A so, osobiście ja kawy nie piję, tak więc <laughs> mi by się nie przydało, ale to fajnie wygląda. Dobra, mamy nowe parasole, wszystko do kompletu pasuje, wszystko jak najbardziej. Czy w ogóle można zrobić taki zwykły ten parasol? Jak widzicie, nie można. Wszystko musi być takie we wzory mocne. Jakby ktoś chciał coś zwyklejszego, to myślę, że te kwiaty jak najbardziej będą się nadawały. No i tak jak mówiłam, zwykłe, zwykłe, no to znalazłam zwykłe. Takie, słuchajcie, pastelowe kolorki. To lubię. Coś, co mi się bardzo podoba, dekoracje na poziomie. No słuchajcie, poziom tej gry jest utrzymany. Bardzo dobry poziom, bo mi się podobają te kwiaty. Fajnie to wygląda. Wstawiłabym też to jak najbardziej do pokoju, nie ma problemu. Fajne kwiatki, bardzo ładne. A czy na przykład białe jest? Jest. Także może być i takie poświrowane i może być coś zwykłego. Tutaj ślizgawka wodna. Dobra, wystawimy sobie ją gdzieś dalej. A w sumie niech będzie tu. Okej, tu jest ta ślizgawka wodna. Nie jestem ciekawa, zaraz sobie zobaczymy, jak skończę to przeglądać wszystkie rzeczy, jak wygląda ta ślizgawka. I ona jest taka bardzo kolorowa. No w sumie ona, myślę, że jest zrobiona w kierunku dzieci. No właśnie ciekawe, czy dzieci mogą się w tym bawić. Zaraz to zobaczymy. I tu kolejna ślizgawka jest szczęki. Uwaga, szczęki. Ślizgawka taka mi się kojarzy z takimi nadmorskimi klimatami, aczkolwiek nie byłam na takiej ślizgawce, tylko na jakichś takich innych rzeczach. Na takich dmuchanych zabawach właśnie ze szczękami. Kiedyś nawet chyba zdjęcie w tym miałam, nie wiem. E, dobra, lecimy tutaj wiszące dzwonki wietrzne. To w takim razie potrzebujemy jakiś, jakiś coś, jakiś sufit. Mhm, dobra, to sobie tu powiesimy, zobaczcie. Tak wyglądają te dzwonki. Jestem ciekawa, jak to będzie z głosem. Nie wiem, czy uda nam się zobaczyć to w tym filmie, ale na pewno sto dzieciaków. Rzucimy sobie do naszego ogródka te dzwoneczki. Mogą być naprawdę sympatyczne. Tutaj z czymś innym. To są jakby jakieś różne. Może na różne kolory, słuchajcie, znaczy różne. Różne odgłosy może. O, tutaj te, które chciałam powiesić, są tu. A to co to jest w ogóle? Dobra, zaraz się dowiemy. Paula, nie za szybko. Taca do letnich napojów. No i to, co mi się podoba, to jest naprawdę świetne. Jestem ciekawa, czekajcie, postawmy sobie to na stół. Jestem ciekawa, czy można tą tacę napełnić. Czy tutaj w ogóle, czekaj.
Nie ma napisanego, że to jest ozdoba, więc może da się. Sprawdzimy to na pewno. E, dalej mamy karmnik dla ptaków. Oj, ptaszki. Ja za ptakami, szczerze powiem, nie przypadam. Najbardziej nie lubię gołębi, jakoś takie mnie obrzydzenie po prostu łapie, jak widzę gołębie, ale, ale może tu jakieś fajne papugi będą przelatywać, kto wie, kto wie. E, to patrzyliśmy, to patrzyliśmy, teraz żelkowiec w donicy. Czy tu jakieś żelki będą, ja pytam się? Czy jakieś fajne kolorowe donice? Są też, ale są też kolorowe drzewka, różowe na przykład. Lubię różowe, lubię, lubię. Dobra, donica w grochy. Okej, taka doniczka. Fajna, kolorowa. Jak najbardziej kolorowe kwiatki, lato, wiadomo, wszystko się zgadza. Tutaj takie trzy doniczki koło siebie też mogą być kolorowe. Myślę, że właśnie z tym kinem domowym fajnie będzie to się łączyło, jak najbardziej. No i tutaj mamy kalkomania ścienna, kompozycja kwiatowa. Musimy sobie jakąś ściankę zaraz tutaj postawić. Czy w ogóle jest to jakaś ściana? Hmm, hmm, no jest, dobra, to sobie tutaj powiesimy wszystko. Taka kalkomania, czy to zmienia wraz z kolorem? Nie, tylko kolor się zmienia, a nic innego się nie zmienia. Mucha, jaka mucha? Mucha nie siada, a mucha nie siada. A ja mówię, co to za mucha, jak to żaba, żabka. Dobrze, dalej mamy obrazy liryczne. Słuchajcie, to tak poświrowali trochę. No i te obrazy liryczne jak najbardziej mi się podobają. Fajne takie pastelowe kolorki, mogą być też różowe, kwiatowe, wszystko się zgadza. Spoko, spoko, jak najbardziej. Motylem jestem. A... Dobrze, takiego mamy motyla. Czy to jest tylko taka ozdoba, czy to światło daje? Otoczenie jeden. Jestem ciekawa, czy właśnie to jakby zrobili takie świecące, to było spoko. Tutaj do otoczenia też ozdobny domek dla ptaków. Okej, domek, domciu. Następnie co mamy? Kwas dla mas? Co? To wygląda jak cytrynka. Poczekaj, czekaj, czekaj. No jak to jest cytryno? Citrone. <laughs> Dobra, cóż dalej? Kompletny zestaw grillowy. Postawmy sobie tutaj ten zestaw. Co my tu mamy? Wszystko. Wszyściutko. To, do się, to się nada do robienia jakiejś restauracji nawet. Dobrze, teraz dywanik, czyli wszystko pasuje. Dywanik żaba również mamy. Co dalej? Dywanik! O, jaki ładny! Ja, dla dzieci do pokoju, jak ja go użyję! Ojeny! Brakowało mi właśnie takich fajnych dziecięcych dywaników. Ten jest taki bardzo zwykły, też fajny. Mmm, ale będzie zabawa, ale będzie. Powiem wam, że super, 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 tak sobie oglądam. Jaki ten piękny. Zwykłe białe ściany i taki dywan robi robotę, wszystko robi. Dobrze, świeczka, zapach przeciw owadom. No, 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 dobra rozkmina. Tylko nie wiem, czy te świeczki działają, ale fajnie wyglądają, to na pewno. Następnie mamy Coś takiego, ok, czyli świeczka, kwiatek, podkładka, coś co lubię, dobrze, dobrze. Lampion, kocham lampiony, Boże, jestem zakochana w tym. Tutaj widzicie otoczenie, myślę, że to może nawet świecić. Megafon, zabawa, ale fajnie. Ten megafon tu wisiał na ścianie, ja go sobie jeszcze tutaj postawię. Zerknijmy sobie, czy coś jeszcze jest z takich rzeczy na zewnątrz. Może, dobra, tu mamy krzew. Tak wyglądają nowe krzewy, bardzo ładne. Zobaczcie, takie ombre kwiaty. Uuu, podoba mi się to. Schody nie ma, poręcze nie ma. Są taka furteczka, słuchajcie, jest, my ją tu już mieliśmy. Jak widzicie, to jest w sumie ten płotek cały, o. Widzicie, to i płotek właśnie będzie. Dokładnie, to jest ten płotek. Jeżeli chodzi o drzwi, nie ma, okna nie ma, e, podłogi nic żadnej nie ma. No i tego nie ma. No w sumie nic dziwnego, bo to jest e, zabawa na zewnątrz. Dobra, moi kochani, zobaczyliśmy wszystkie rzeczy, tak więc czas teraz je użyć. Poprosimy mamuśkę, żeby tutaj się poślizgała. Dokładnie, wykonaj sztuczkę. Dobrze, tata też może coś zrobić. Wsyp mydło, niech tata wsypie mydło. Mama wykonuje sztuczkę, od razu się przebiera, jak widzicie, w strój kąpielowy. Zaraz zobaczymy, czy dzieciaki mogą. Ta sztuczka, aha, tak na boku niby, dobrze, rozumiem. Ojciec wsypał mydło i teraz poprosimy ojca, żeby ślizgał się z i niech będzie właśnie z, na przykład z córeczką. Ciekawe, czy będą razem się trzymać za rękę, czy jak będzie to wyglądało. Mama co, czeka w kolejce. Nie czekaj, nie czekaj, poczekaj. Ślizga się i ty zrób... Yy, aha, wykonaj sztuczkę też możesz z. Ty zrobiłaś taki fikołek. Dobra, wykonaj sztuczkę, ślizga się z. Też możesz sobie z, y, z synkiem się poślizgać. Córeczka też fajnie. Co może dziecko zrobić? E, wykonaj sztuczkę, ślizgaj się, okej, okej. I patrzcie, cały w mydle, cały w pianie. Rozumiem ten klimat. Chcemy zobaczyć, czy da się tutaj coś zrobić. Pusty dzbanek, czy mama może napełnić. Przygotuj napój. Cytry... O, lemoniada, mrożona herbata. Cytry... Nie, dobra, nie umiem tego przeczytać. Ale jakie drogie! Dobra, spróbujmy lemoniadę, poprosimy. Czy tu jeszcze coś innego można robić? A, obejrzyj, nie. Zobaczymy, co z tym megafonem. Słuchaj. Aha, tu jest muzyka, dobrze. Tu się, patrzcie, to się kręci, to też fajne jest. Czy tutaj możemy coś z tym... O, o, o. Są odgłosy. Obejrzyj. Zmień tonację. Niska, wysoka. Spróbujemy wysoką zrobić. No to słuchajcie, czy tutaj jeszcze mamy coś do roboty z tymi innymi rzeczami? Wydaje mi się, że nie, ale nie jestem pewna. Okej. Tak to wygląda. Dzieciaczki tutaj się bawią. Chcę zobaczyć, czy jest lemoniada przygotowana. Mama, leć tą lemoniadę rób. Słuchajcie, myślę, że fajnie się bawią. Chciałabym mieć coś takiego u siebie <laughs> na podwórku. Ciekawe, czy to w Polsce w ogóle ludzie takie coś sobie kupują, czy da się, bo ludzie baseny na pewno kupują. Świeczka jest, włącz, automatyczne przełączenie, okej.
Mrożona herbatka, lemoniada. Wsypała, kurde, jakiś proszek. To troszkę słabo to wygląda. Jeżeli chodzi o karmnik, jeszcze mieliśmy zobaczyć. Obserwuj ptaki. Nie ma. Wsyp ziarna dla ptaków. Poprosimy o wsypanie. Jak najbardziej. Czy ojciec zmienił tą tonację? Zmienił. Słyszycie? Fajnie, co? O, są ptaszki! E, jakie kolorowe, fajne. Obserwuj ptaki, poobserwuj sobie, zobaczcie. Tutaj podwórkowy park wodny. Mhm. Tak to wygląda. Moi kochani, zauważyłam, że jeszcze jednej rzeczy Wam nie pokazałam. Słuchajcie, jest to taka żabka, fontanna mucha nie siada. My ją w sumie tutaj mamy z boku, dlatego tak, tak nie, nie zerknęłam na to, więc tak ona wygląda. Może być sobie taka zwykła, zielona, typowa żaba, może być też taka wyświrowana. Także to by było na tyle w tych e, przeglądach moich dzisiejszych. Powiem Wam, że podoba mi się, że są nowe jakieś interakcje na przykład z ptakami, że można zrobić lemoniadę, herbatkę, co lubię, że można tu się pobawić. E, no i jeszcze tutaj te fajne dzwoneczki, które będą fajne dźwięki wydawały. Podoba mi się to. Dajcie mi znać, e, czy Wy to kupujecie, czy macie zamiar, czy Waszym zdaniem jest to warte tej ceny, e, czy chcielibyście to mieć, może czy macie, czy Wam się podoba rozgrywka z tym. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, jeżeli się podobał film, to poproszę o kciuki w górę. Zapraszam również do zasubskrybowania kanału. Na dole czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buziaczki, pa pa!
Buena Fuin.